Hej, tu Alex T V dwa, dzisiaj jackowałem Z U S Diabełek. Na jej głównym koncie na M S P GingerFoxi i na Y T. Macie dowody diabełek. Po Odysee usunę jej V I P-a diabełek i sobie go prześlę. I zmarnuję jej sześć tysięcy X D D D D. Kupując se listę. A teraz zapraszam na piękne niszczenie konta X D. Okej, teraz muszę zmienić animację X D. Okej, to na tyle, zapraszam na moje konto na M S P A L X T V dwa, zresztą będziecie mieć w opisie, na razie no i pa, a w ogóle będzie więcej Odysee ze mną, bajo.